Dzień dobry, cześć. Mamy dziś poniedziałek, a ja za dwa dni lecę do Polski. Tak, dobrze słyszeliście. Jest to pewnie duże zaskoczenie dla Was, bo przecież dopiero z Polski wróciliśmy. Moja najlepsza przyjaciółka wychodzi za mąż. Dowiedzieliśmy się o tym tydzień później, jak zamówiliśmy bilety dla całej rodziny na czerwiec, <laughs> a ona powiedziała nam tydzień później, że wychodzi za mąż i ślub będzie we wrześniu. Także całą rodziną nie możemy jechać, ale lecę sama, bez dzieci, bez męża, na panieński i na ślub. Także jak się pewnie domyślacie, będzie się działo, ale co by nie było tyle szczęścia, to ja czuję się tak średnio i szczerze powiedziawszy trochę boję się, że, że ten panieński wcale nie będzie tak super przyjemnym doświadczeniem. Pokażę Wam, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w skateparku. Dzisiaj zabiegany dzień, bo jeżdżę po różnych sklepach. Chcemy jeszcze jak najszybciej przygotować pokój dla mojej mamy, bo wrócę z mamą moją tutaj do Stanów, więc staramy się jeszcze tam jakoś trochę go uporządkować, bo do tej pory to było tak bardziej zrobione na szybko. Teraz też może nadzwyczajnych rzeczy nie będzie, no ale przynajmniej jakoś tam e, jakieś łóżko kupiliśmy. E, dzisiaj dodatkowe gadżety, może Wam je pokażę. No a teraz jestem na spacerze z dziećmi, e, bo oczywiście Hania ma wakacje na, w momencie, kiedy ja jadę do Polski, także troszkę tutaj nam się e, poskładało niefajnie, no ale jakoś trzeba sobie radzić i teraz zamiast pracować i montować dla Was filmy, po prostu zajmuję się dzieciakami, także pewnie będę miała opóźnienie w vlogach, no ale nie ma innego wyjścia.
Ale żeby nie było, że ja ich tylko z gulaszem zostawiam. <laughs> Wczoraj ugotowałam jeszcze rosół i zrobiłam biały ser. Zapasy w zamrażalniku zrobione. Rozpiska, rozpiska i jeszcze rozpiska. No i proszę, mamy powtórkę z rozrywki. Znowu się spotykamy na tle tej białej ściany, a ja chcę Wam pokazać, co wiozę ze sobą do Polski, a jakie zabawki przede wszystkim wiozę, bo <laughs> i tradycyjnie, jak zawsze, dzieci muszą zostać obdarowane. I wiozę taki prezent, którym obdarowaliśmy też naszych znajomych, dzieci naszych znajomych. To są takie <clears throat> gry z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Tutaj nie chcę Wam skłamać, bo nie wiem dokładnie, na jaki okres dokładnie przylatają, przypadają lata świetności tych zabawek, ale jest to Pac-Man, którego ja też znam i kojarzę i którego uwielbiałam, ale w takiej formie jednorękiego bandyty. Także Pac-Man jedzie z nami i jest to prezent dla dziewczynki. Druga gra to jest taka e, gra świetlna. <clears throat> Dostaje się tutaj takie światełka LEDowe, którymi wypełnia się planszę e, według wzorów, które są pokazane i one potem świecą, albo migają, albo świecą się stale. Jak widzicie, mają różne kolory, jest to przefajna zabawa. E, I to idzie dla kuzynki, która ma sześć lat. I kolejna zabawka idzie dla pięcioletniego chłopca, który uwielbia dinozaury. Jest to dinozaur, który chodzi i wydaje różne dźwięki. Jest na pilot. Także takie zabawki lecą ze mną. Leci ze mną jeszcze taka drobnostka i też myślałam, że wezmę świecę, ale szczerze powiedziawszy teraz to nie wiem, bo okazuje się, że mam bardzo mały bagaż. Pogoda w Polsce jest okropna. <laughs> Przepraszam, jeżeli Was obrażam, ale po prostu z tego, co widziałam, to zapowiadają cały ta- czas deszcz e, i będzie zimno, i, a ja mam tylko i wyłącznie bagaż podręczny. Nie mam pojęcia, jak ja to wszystko zmieszczę, po prostu nie będzie to łatwe zadanie, więc e, chyba tylko pojedzie ze mną Estée Lauder. E, to jest <clears throat> pod oczy koncentrat e, na noc. E, także także ta, ta drobnostka na pewno trafi do bagażu.
Reszta nie wiem, nie wiem, nie wiem, gdzie ja to wszystko zmieszczę. Będę na pewno pozbywać się teraz półek, pudełek z tych prezentów. No i spróbować upchnąć to, co potrzebuję. Najgorsze jest to, że potrzebuję rzeczy na wesele, i, a ja cały czas nie wiem, jaką sukienkę wybrać, więc muszę wziąć dwie przynajmniej. I dwie pary butów. <laughs> Tragedia! Tak jak wiecie, byłam w T K Maxie, a jak nie wiecie, to Wam mówię, że byłam w T K Maxie po kilka elementów do tego łóżka. Kupiliśmy jakiś czas temu, a dokładniej kupiliśmy łóżko na Labor, Labor Sale, Labor Day. Um, chyba za dwieście dolarów udało nam się kupić takie oto piękne łóżko z zagłówkiem w koloru beż, w koloru, w kolorze beżowym. E, I teraz właśnie czas na to, żeby dopasować tutaj jakieś dodatki. Po prawej stronie, tak jak widzicie, mam e, szafkę, która jest stara. Mamy ją już chyba tutaj pięć lat. Posłuży nam w tym momencie jako taki stolik nocny. A, a teraz pokażę Wam, jaką pościel kupiłam, bo jestem oczarowana tym, co znalazłam. Po prostu bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Pościel pewnie, pewnie będzie nieraz wymieniana, ale brakowało nam narzuty. To nie jest łóżko z dodatkową przestrzenią, w której można chować pościel, także potrzebna była narzuta. No i narzuta została kupiona. Jest taka. Ma piękny wzór, bardzo klasyczny. Z drugiej strony ma takie piękne, drobniutkie, bia- niebiesko-białe kwiatuszki. Super mi się podoba. No to startujemy ze ścieleniem.
Oh, it looks so close when I close my eyes. So I burned the map, I ignored the signs. Been feeling farther away, two years in a couple of days. I just wave my hand to the world outside like it's all okay. I can't believe what my
Takie tu historie. Wieszamy karnisz. Kupiliśmy karnisz. Karnisz jest takiego złotawego koloru. Teraz widać kolor idealnie. E, zasłony miałam kupione już dawno, dawno temu. To są zasłony z Ikei. E, I w końcu je montujemy u góry, bo przyjeżdża moja mama i tak staramy się na prędce coś tutaj wymyślić, żeby było trochę ładniej. Wcześniej była tutaj taka roleta. Roleta jest bambusowa. Jak przyszła, to każdy y, na nią narzekał, że brzydka, że niefajna, ale a, świetnie spełnia swoją funkcję, bo jest tutaj od spodu e, podbita takim materiałem, e, dzięki czemu można zrobić blackout, można po prostu zaciemnić pokój zupełnie. E, a po drugie, przepięknie się teraz będzie komponować właśnie z tym karniszem, przed chwilą przymierzaliśmy, i z tą zasłoną. Co prawda biały na białym to troszeczkę może nie ten, ale razem właśnie z tą roletą świetnie kontrastuje. Zresztą sami zaraz zobaczycie.
heart's gonna die if I don't run out this door.
I can't believe what my eyes have seen. I just woke up in a
Znalazłam taki piękny obraz malowany na lnianym płótnie. Dopasowałam w sumie do obrazu pościel, którą kupiłam, bo stwierdziłam, że fajnie będzie, jeżeli będzie coś ze sobą korespondować. No i mamy tak drewnianą ramę, taką drewnianą szafeczkę. Właśnie Olka namawiam, żeby zabejcował ją <laughs> właśnie na taki kolor, jaki jest, jaki rama tutaj nam wyznacza. Mamy ten, te bambusowe, mm, bambusowe rolety. Także wszystko powoli zaczyna mieć sens. <laughs> Za obraz zapłaciłam pięćdziesiąt dolarów, także nie był najtańszy, ale też nie był najdroższy, szczerze powiedziawszy, bo mm, jest naprawdę sporych rozmiarów, także wydaje mi się, że cena w porządku. No i te kwiaty tak śliczne. Bardzo, bardzo mi się podoba. Mam jeszcze taki pomysł i zastanawiam się, czy namawiać go, że, czy namawiać Olka do jego zrealizowania. Tutaj a, kamera nie do końca oddaje kolor, ale to jest zielony. Tak samo jak tu. Tu mamy zielone kwiaty, a właściwie trawę. I tak sobie pomyślałam, że fajnie by było, żeby właśnie tło tego obrazu, czyli ściana z tyłu, była pomalowana na taki dokładnie odcień, żeby pójść z tym obrazem do Louisa i poprosić o zmieszanie właśnie takiej zielonej farby. No ale na razie wstrzymujemy się z tym i zostawiamy tak jak jest, a później najwyżej może będziemy jeszcze kombinować.
woke up from a broken dream. Who can stop my hands from shaking? I need you to take them, and I don't wanna wait all night. I'm coming alive and my senses are a little demented. Can this be right?
Oczywiście za pierwszym razem powiesiliśmy obraz za wysoko. No i teraz musimy łatać dziurę. <laughs> Masakra, czy to tak zawsze musi być?
Dzień dobry, cześć. Jestem na lotnisku, jestem sama i jestem przestraszona, zestresowana. Szczerze powiedziawszy, każda podróż y, samolotem mnie stresuje, y, nawet w towarzystwie Olka i dzieci, bo wtedy martwię się y, o dzieci. A teraz lecę sama, więc martwię się y, o to, czy dam radę przelecieć z miejsca na miejsce. Tym bardziej, że nie mam łączonego biletu, tylko mam jakby osobne loty wykupione y, i jest to troszeczkę bardziej skomplikowane. Plus, szczerze powiedziawszy, jest to moja druga w życiu samotna podróż, stąd mój strach. No ale dam radę. Już to kiedyś robiłam. <laughs> Sprawdzam przy okazji, co tutaj ciekawego mają, jeżeli chodzi o takie klasyczne mm, pamiątki z Karoliny Północnej. I mamy na przykład podkładki. Tutaj są pokazane. O, proszę. Pozdrowienia z Raleigh. Całkiem fajna. I świeczki z Karoliny Północnej. Nawet się nad taką zastanawiałam, ale niestety <clears throat> nie wiem, czy w bagażu podręcznym można mieć świeczkę. No i tradycyjnie oczywiście nie może zabraknąć czapeczek. No i patrzcie, jakie idealny na ślub dla niej i dla niego. Tylko troszkę sobie przesadzili z ceną, dwadzieścia dolarów za kubek. Także chyba jednak zostawiam. Może znajdę w Polsce coś podobnego. Fajny pomysł.